Chciałabym Ciebie prosić o refleksję, a nawet wręcz o odpowiedź na pytanie, czy istnieje jakaś zasadnicza, moralna różnica pomiędzy dwiema postawami? Pomiędzy rozkrzyczanym tłumem spod Golgoty, krzyczący ukrzyżuj go, ukrzyżuj go. Mówimy o wydarzeniu non-stop rozważanym przez wszystkich chrześcijan, przez wszystkich katolików, odprawiając drogę krzyżową, o wydarzeniu wspominanym za każdym razem we mszy świętej, także podczas odmawiania różańca. Mieliśmy poniekąd do czynienia z aktem linczu. Wściekły, rozwrzeszczany tłum, nakręcający się nawzajem swoją agresją i czujący się bardzo bezpiecznie w tym tłumku. Nikomu nawet wtedy nie przyszło do głowy, że będą przeklęci na wieki, przeklinani przez kolejne tysiąclecia, przez miliardy ludzi, będą potępiani za swój czyn. Świetnie się bawili wtedy. Można by rzec, że dla nich to była impreza. Czy nie jest to postawa identyczna do postaw antywegan, którzy dręczą nas opisami tego, co zrobili właśnie zwierzętom? Jedna z osób, wiedząc, że jestem bardzo wrażliwa na punkcie krzywdy małych, lękliwych zwierząt, lękliwych roślinożerców, takich jak świnki morskie, oczywiście króliki też się zaliczają do tej grupy. Faktycznie tak jest, że szczególnie boli mnie krzywda zwierząt, o których wiem, że są lękliwe. Świnki morskie czy króliki, one bez niczego się ciągle boją, cały czas starają się kontrolować otoczenie. Po prostu żyją w ciągłym lęku i ciągle trzeba zapewniać je o bezpieczeństwie. I tym bardziej krzywdzenie kogoś tak lękliwego z natury, tym bardziej rozdziera serce, łamie serce. I osoba taka potrafi przyjść na kanał wegański i opisywać, że hoduje sama króliki na mięso i sama je zabija. Przechwala się, że właśnie sobie zabił jednego ze swoich królików na obiad. Jak to można nazwać? Jest to oczywiście sadyzm skierowany na nas, jest to zbiorowy w pewnym sensie lincz, bo te osoby o dziwo się zbierają i nakręcają się nawzajem, ekscytują się dręczeniem nas. W ostateczności jednak ofiarami, tymi realnymi ofiarami są oczywiście zwierzęta. Ja mogę tylko współczuć królikowi, ale to on doznał masakry, niesprawiedliwej krzywdy. Ja mogę się tylko oburzać. On nie tylko skrzywdził królika, ale jeszcze przyszedł do nas się pochwalić tym. Kolejna osoba tutaj odpisuje. To przez wegan zacząłem jeść tyle mięsa. Zanim ich poznałem, jadłem go mniej. Czyli osoba się przyznaje, że na złość nam popełnia zło. Oni się nakręcają na złość nam, żeby nas krzywdzić, czynią zło.
Czyli nawet poświęci własne zdrowie, nawet zaakceptuje tego raka i przedwczesną śmierć, ale żeby tylko na złość nam, dla frajdly, dla towarzystwa, dla wspólnego nakręcenia się, kto będzie bardziej zły, kto bardziej splunie nam w twarz, kto bardziej dosadnie nas zwyzywa. Czy nie uważasz, że to są postawy identyczne z postawami dzikiego tłumu spod Golgoty, który się nakręcał, cieszył się tym, że właśnie kogoś krzyżują? I takich sytuacji <laughs> oczywiście mieliśmy w historii mnóstwo. Tu krzyżują, tam kamienują, gdzie indziej jeszcze wieszają. Nie uważasz, że to są te same najpodlejsze pobudki kierujące ludźmi, że te postawy się kompletnie niczym nie różnią? Czy zgodzisz się ze mną, że jeżeli w ogóle zamierzasz potępić tłum krzyczący ukrzyżuj go i biorący w tym udział, jeżeli chcesz potępić zbrodnię dokonaną na Chrystusie, powinieneś również potępić tych wszystkich, którzy świadomie biorą udział w masakrze zwierząt, robią to świadomo, celowo i tym bardziej jeszcze więcej deklarują, że tego mięsa jedzą. Jak można w ogóle bronić mięsa? Rozumiem, że ktoś jeszcze w ogóle się nie otarł o ideę weganizmu, jeszcze nie zapoznał się z sytuacją zwierząt, jeszcze nie wie, że to mięso jest mu w ogóle do niczego niepotrzebne i po prostu je nieświadomy, śnięty, zajęty innymi sprawami. Ale jak można tego bronić, jeżeli już się w ogóle pozna temat? Jak można kiedykolwiek w życiu już być na kanale wegańskim, zapoznać się z tym przekazem, z tą propozycją lepszego życia i celowo robić jeszcze gorzej? Czy te osoby są choć odrobinę w czymkolwiek lepsze od tłumu krzyczącego ukrzyżuj go? Czy tak samo musisz potępić te osoby, jeżeli chcesz się rozczulać nad zbrodnią na Chrystusie? Chcesz się rozczulać nad Matką Boską, że płakała, że mu syna mordują? To może najpierw się zastanów, co się dzieje wokół ciebie, jacy ludzie nas otaczają, jak celowo nurzają się w zbrodni i jeszcze przychodzą się pochwalić tym, którzy się temu sprzeciwiają. Jeszcze im mówią, że tym bardziej będziemy to robić. Osoba pisze to, co widzicie, tak reaguje na przekaz wegański. Pier <clears throat> o krzywdzie zwierząt jest już nudne i nikogo nie interesuje. No właśnie, tak strasznie jest to nudne, że musi wejść, musi wdawać się potem w długą konwersację. Pan Mixer odpowiada, mnie interesuje, póki to się dzieje, więc nie możesz powiedzieć bądź napisać, że nikogo to nie interesuje. Czyli dopóki to się dzieje, ta osoba nie ma zamiaru zobojętnieć. Przecudna postawa, prawda? Zobaczcie, czy Tragedia w Ukrainie też się nam przypadkiem nie znudziła. Na początku się wszyscy przejmowali, teraz już się znudziła nam ta krzywda, prawda? Już teraz mało kogo to obchodzi. A tu osoba deklaruje, że dopóki się to dzieje, jego to przejmuje i będzie go to przejmować. Zastanawiałeś się kiedyś, jakby to wyglądało, gdyby role się odwróciły. I powiedz mi proszę, jakim, tutaj podejrzewam, że jest jakaś literówka, jakim ignorantem i trzeba być, żeby wiedzieć o tej masakrze i podążać bezpiecznie za tłumem. Właśnie, wiedzieć o tej masakrze i podążać bezpiecznie za tłumem, czyli wtopić się w tłum linczujący. Wie, ale kpi, ponieważ postawa tamtej osoby komentującej, ona to nie była tylko bierna postawa, postawa gapia, który tylko podąża za tłumem, za rozdziawioną japą. A, co tu się dzieje? A, coś się dzieje. Nie, on zabrał głos w sposób wulgarny, obelżywy, pogardliwy, czyli on jest jednym z tych krzyczących ukrzyżuj go. Czuje się pewnie w tłumiku mięsożerców, o których wie, że są przewagą i że ujdzie mu to na sucho, że tak można, że może sobie pokrzyczeć. Czy wiecie, że całkiem do niedawna lincz w ogóle był ulubioną rozrywką mieszkańców miast? Pewna brytyjska aktywistka wegańska, naukowiec, doktor psychologii, wykładająca na uniwersytecie, miała właśnie ciekawe takie filmiki, przechadzała się po uliczkach Anglii, w małych miasteczkach i pokazywała, o tutaj taki zakątek uroczy, w którym ludzie lubili wieszać. Dokonywali samosądów, tutaj wieszali i bardzo się cieszyli z tego. To była taka rozrywka ulubiona. Mówi, że za czasów, kiedy jeszcze nie było telewizji, nie było tych takich rozrywek zorganizowanych, łatwo dostępnych, to lincz, wieszanie ludzi, czy jakieś tam inne formy krzywdzenia, być może czasem przypadkowych nawet ofiar, to była ulubiona rozrywka mieszkańców miast. To ludzi nakręca, to ludzi cieszy. Wtedy jest fajna impreza. Pośmiejemy się z ofiar, pośmiejemy się z krzywdy, pośmiejemy się z czyjejś rozpaczy. Linczują zwierzęta, próbują linczować nas, bo wiedzą, że jesteśmy wrażliwi na punkcie krzywdy. Tyle, że w ostateczności tymi faktycznymi ofiarami są te bezbronne i totalnie niewinne zwierzęta. Robią na złość nam, że zabiją kogoś innego. No super mentalność, po prostu pogratulować. I mam poważne zastrzeżenia i pretensje do wszystkich tych, którzy chodzą do kościoła Odprawiają czy to drogę krzyżową, czy to na mszę chodzą, rozczulają się. Och, był tłum, krzyczał, ukrzyżuj go, jacy to źli ludzie mieszkali, żyli gdzieś tam daleko, 2000 lat temu. Źli ludzie ukrzyżowali Jezusa. I jeszcze tak brzydko krzyczeli, ukrzyżuj go. A tu co? Co się dzieje w twoim sąsiedztwie? Jakimi ludźmi jesteśmy otoczeni? Oni też się cieszą z czyjejś krzywdy, ze zbrodni. W wielu przypadkach z o wiele większym okrucieństwem niż krzyżowanie Chrystusa. Przecież te zwierzęta są tak samo niewinne jak Jezus, więc jakim prawem rozczulasz się nad Jezusem i nad Maryją, nie rozczulając się nad świnią na swoim talerzu, czy nad cielakiem, któremu kradniesz właśnie mleko? Są równie niewinne jak Jezus, równie święte jak On i równie wymagające naszej identycznej troski, jak nie jeszcze większej. Jezus nie był tak bezbronny. Był tam z własnej woli, więc Jego krzywda jest nieporównanie mniejsza. O wiele mniej powinniśmy się nad czym rozczulać, niż nad krzywdą istot prawdziwie bezbronnych, prawdziwie osaczonych, prawdziwie bezradnych i totalnie niewinnych. Czy zwierzęta też popełniły grzech pierworodny, że też muszą umierać? One muszą płacić za jakiś wyimaginowany grzech Adama? Jak mi to wyjaśnicie? W imię czego one muszą ponosić śmierć? Proszę, napisz mi w komentarzu, która z tych postaw jest bardziej podła. Czy uczestnictwo w tłumie krzyczącym ukrzyżuj go? Czy uczestnictwo w imprezce antywegańskiej, dręczeniu wegan, jedzeniu jeszcze więcej mięsa specjalnie na złość weganom?
I to były moje starsze rozważania sprzed roku i to nawet nie nagrane z okazji Wielkiego Tygodnia, a z powodu nagromadzenia sadystycznych komentarzy, głównie ze strony katolików, których często tak bardzo boli to, że my okazujemy miłosierdzie i pragniemy sprawiedliwości dla dzieci Bożych, innych niż ludzkie. Planowałam w tym tygodniu nagrać aż kilka świeżych religijnych filmików, ale wczoraj, jak wiesz, nagle wpadł mi niezwykle ciekawy wywiad z panią Anną Spurek. Gorąco polecam wczorajszy filmik. I dopiero na jutro planujemy nagranie razem z Emanuelem nowego filmiku wielkanocnego. Wybrałam już fragment Ewangelii, który będę chciała razem z wami rozważyć. Myślę, że będzie to ciekawe. Odpowiem też na najważniejszy zarzut, jaki padł pod naszym ostatnim filmem z tej serii, czyli Wegańska filozofia Jezusa.
Cieszymy się, że filmik ten zdobył na ten moment ponad 1100 wyświetleń, czyli więcej niż przeciętnie na moim kanale. Nagranie i montaż chwilę zajmie, ale myślę, że jutro po południu lub pod wieczór już możecie się spodziewać tego okazjonalnego wideo. Zatem do zobaczenia jutro. Życzę Wam wszystkim spokojnych, radosnych, wegańskich świąt. Niezależnie od tego, w co wierzycie. Ostatecznie liczą się czyny, a nie nasze przekonania i wierzenia.